Rozglądacie się za czymś lub za kimś. Patrzycie w przeszłość. Zamiast waszym okrętem sunąć do przodu, płynąć do przyszłości, patrzycie w przeszłość. Wasze myśli koncentrują się na przeszłości. Popatrzcie, że wy myślicie mocno o sobie, jak ten mężczyzna na karcie, który jest podziwiany przez innych. Ale w waszym życiu idzie piękny czas. Czas wiosny, czas natchnienia, twórczości, miłości, czas, gdzie chce się żyć. Będziecie na jakimś rozstaju dróg. Wiosna to ogrom planów, pomysłów, ale wy nie będziecie wiedzieli, który macie realizować najpierw. Będziecie szukali rozwiązań, a wasza droga wiedzie do tego ogrodu. Piękna, bezpieczna przystań. Miejsce dla was, ale także waszych dzieci. Nauka, rozwój, cieszenie się życiem bez zagrożeń ze świata zewnętrznego. Karta miłości. Miłość, szczęście, dusza w sercu. Ciężkiej pracy, będziecie ciężko pracować, ale nie za darmo. Ta praca przyniesie wam w przyszłości wielkie owoce, które pozwolą wam spełniać kolejne marzenia. Wasz jedyny problem jest taki, że wy w waszym ego nie słuchacie pomocy innych, a są istoty, popatrzcie, król zwojów, który chce wam powiedzieć, który zwój jest najlepszy, która droga jest najlepsza, tylko że wy macie tak silne ego w tej chwili, że nie chcecie słuchać kogoś takiego. Popatrzcie, wy nie wierzycie innym. Wy z definicji nie wierzycie temu mężczyźnie, a szkoda, bo on ma genialne pomysły, które są w stanie wskazać wam dobre kierunki rozwoju, szybsze, prostsze, ale wy przez to ego nie pozwalacie sobie na skorzystanie z pomocy kogoś takiego.